Witamy z powrotem w Domek kropka N L. Gratuluję zakupu nowego domu.
Powiedzcie coś o sobie.
Ja przyjechałam w dziewiętnastym roku. Zdecydowałam się przyjechać ze względu na to, że no bardzo zła sytuacja ekonomiczna w Polsce. No i podjęłam pracę w Otto. Ja jestem order pickerem, Artur pracuje jako reacher.
Dlaczego wybraliście Domek kropka N L?
Wyświetliła się informacja na aplikacji MyOtto, że zaczęli współpracę z Domek kropka N L. Zapytaliśmy się w onside, jak to wygląda. Powiedzieli, że tak, pomagają, więc możemy się starać o domek.
Jak wyglądał pierwszy kontakt z Domek kropka N L?
Zapytaliśmy, czy Domek kropka N L może nam zdolność kredytową wyliczyć. Powiedzieli, jakie dokumenty mamy przedstawić. To są solarisy z ostatnich trzech miesięcy, jarografy z trzech lat. Wysłaliśmy te dokumenty i w ciągu dwóch tygodni, niecałych, bo to było chyba tak, nie wiem, do dziesięciu dni, może tydzień, y, przysłali nam zdolność kredytową.
Jakie było wasze pierwsze wrażenie po wejściu do biura?
Bardzo było fajne. Ludzie są tutaj bardzo przyjaźni. Od razu jest proponowanie coś do picia, jakąś kawę, herbatę, kolę, piwo, nawet i piwo. Bardzo przyjemnie żeśmy odczuli tą pierwszą wizytę w Domek kropka N L.
Ile domów oglądaliście?
Odwiedziliśmy w sumie pięć domków i piąty był ten, który nam się najbardziej spodobał.
Jak długo trwała cała procedura zakupu?
Okres y, do kupna domu zajął nam od y, przyjścia do Domek kropka N L y, około dwóch miesięcy do kupna domu.
Jakie produkty ubezpieczeniowe kupiliście?
Ubezpieczenie domu, y, ubezpieczenie pogrzebowe, y, ubezpieczenie na życie, oboje.
Jakie to jest uczucie mieć własny dom?
Uczucie mieć własny dom to jest y, no, taka sytuacja bardzo ekscytująca, można powiedzieć. Tym bardziej, że jak się jest na obczyźnie, no to trzeba przyznać, że to jest takie, chwilami człowiek tak siądzie i pomyśli i mówi tak, nie, to jest niemożliwe, że mam własny dom.
Czy jesteście zadowoleni z usług Domek kropka N L?
Bardzo, bardzo jesteśmy zadowoleni. W ogóle z przebiegu całej tej y, procedury, y, to nie spodziewaliśmy się, że tak szybko, bo rozmawialiśmy ze znajomymi, którzy y, też mieli jakieś tam, no kupowali domy i około półtora roku. To tak mówimy, no chyba to jest niemożliwe, żeby to szybko dostać ten domek jakiś, ale jednak marzenia szybko się spełniają.